Witam. Chcielibyśmy pozdrowić całą społeczność IAS, jak i wszystkich tych, którzy rozważają zapisać dzieci do szkoły. Mimo okresu wakacji w IAS pracujemy nad przygotowaniem szkoły na nadchodzący rok szkolny i chcielibyśmy przesłać specjalnie wideo w celu poinformowania Państwa o bieżącej sytuacji i alternatywnych rozwiązaniach, które rozważamy. Jak większość z nas, prawdopodobnie zastanawiają się Państwo nad tym, w jakiej formie będzie realizowana nauka we wrześniu. Chociaż w tej chwili nie mamy jednoznacznych wytycznych od Ministerstwa Edukacji i ze względu na COVID-19 wszystko może się zmienić, to chcielibyśmy Państwa zapewnić, że jesteśmy przygotowani na każdy możliwy scenariusz. Minionej wiosny w IAS z sukcesem wprowadziliśmy najnowocześniejsze rozwiązania edukacyjne. Dzięki wsparciu całej społeczności, a w szczególności rodziców, udało nam się stworzyć wirtualne warunki do nauki zdalnej i efektywnie zrealizować program VLE, czyli Virtual Learning Environment. Chcielibyśmy wykorzystać te osiągnięcia, żeby bez względu na to, czy nasi uczniowie i uczennice nadal będą uczyć się we własnych domach, fizycznie w szkole w pełnym wymiarze godzin, czy w formie łączącej naukę zdalną z nauką w szkole, to żeby otrzymali oni pełne korzyści z naszej oferty edukacyjnej. Dlatego tej jesieni, w zależności od wytycznych z rządu, wybierzemy jedno z trzech możliwych rozwiązań. Opcja A. Standardowa nauka sprzed pandemii. W sytuacji, kiedy szkoły będą mogły wznowić działalność bez dodatkowych restrykcji, IAS będzie kontynuować swoją standardową ofertę edukacyjną, ale jednocześnie przestrzegając ściśle zasady higieny i bezpieczeństwa. Wprowadzony zostanie obowiązek noszenia maseczek, regularna dezynfekcja użytkowanych powierzchni i konieczność regularnego mycia rąk środkami antywirusowymi. Opcja B. Połączenie nauki offline z online, OMO. Jeżeli szkoły <clears throat> nadal będą zobowiązane wprowadzić restrykcyjne zasady zachowania bezpiecznego dystansu, jesienią wprowadzimy nowoczesną ofertę połączenia formy online z offline, czyli platforma OMO. Umożliwi to naszym uczniom i uczennicom zachowanie równowagi pomiędzy nauką i obecnością w szkole oraz zdalnym uczestniczeniem w zajęciach. Uczniowie i uczennice będą mogli wyświetlić zdalnie salę lekcyjną, wchodzić w interakcję z nauczycielami i wszystko to odbywać się będzie w obecności grupy ich rówieśników obecnych na zajęciach. To rozwiązanie wiąże się z innowacyjnym podejściem do edukacji i jesteśmy gotowi je wprowadzić. Opcja C. Virtual Learning Environment. W sytuacji, kiedy placówki edukacyjne będą musiały pozostać zamknięte, IAS zapewni standardową ofertę edukacyjną opartą na zdalnym nauczaniu VLE, analogicznie do okresu od połowy marca do czerwca. Program ten umożliwi Zachowanie zbilansowanego podziału nauki zdalnej, dzieląc pracę uczniów w domu na zadania online i offline, przy jednoczesnej realizacji programu edukacyjnego i ograniczeniu czasu spędzonego przed komputerem. Chcielibyśmy podkreślić, że naszym celem jest umożliwienie zdalnej edukacji w takiej formie, żeby odległość nie stanowiła żadnych barier w jakości nauczania. Na zakończenie pragniemy dodać, że jesteśmy w trakcie przygotowań na różne ewentualności związane z nadchodzącym rokiem szkolnym i postrzegamy związane z nim wyzwania jako szansę na rozwój i okazję do ulepszenia jakości naszej oferty edukacyjnej. Niezależnie od tego, jak rozwinie się sytuacja z pandemią w Polsce i jakie będą zalecenia rządu, w IAS jesteśmy gotowi na szybkie dostosowanie się do warunków, wybierając pomiędzy opcją A, B lub C najodpowiedniejsze i najkorzystniejsze rozwiązanie.